Gdybyś mogła wyeliminować jeden problem dzisiejszego świata, co by to było?
To jest pytanie.
Tylko jeden, masz magiczną różdżkę.
Tylko jeden. Znaczy wyeliminowałabym wojny, ponieważ to wojny prowadzą do nieuczciwego dystrybuowania zasobów. To wojny prowadzą do głodu. Głód najczęściej, ten, który dotyka ludzi, dotyczy właśnie wojny, dotyczy pędu po władzę, po pieniądze i to naprawdę niezależnie od krańca świata, na którym jesteśmy.
Przemocy.
Wiesz, my jesteśmy skupieni tu jako Polska, w ogóle jako Europa, w ogóle my uważamy, że jesteśmy pępkiem świata. Nie wiem dlaczego, <laughs> dlatego że jednak nasz świat, ten zachodni, stanowi 15% całego świata, nasze przekonania. Więc dlaczego mielibyśmy uważać, że to, co my myślimy, jest najlepsze? Nie rozumiem tego, ale z naszego punktu widzenia, wiesz, obserwujemy tylko to, co mamy w najbliższym otoczeniu, a w tym samym czasie w Somalii, w różnych krajach Afryki, Ameryki Południowej, Azji cały czas toczą się konflikty zbrojne i to jest coś, co mi łamie serce. Właściwie każdego dnia o tym myślę, czytam, śledzę, analizuję i staram się właśnie nie skupiać tylko na tych najbliższych nam geograficznie tematach, tylko właśnie na tej części świata, o której inni niestety już zapomnieli.